Przyjaciółka Dody zdradza, jak gwiazda zniosła rozstanie z Pachutem. Było dramatycznie, pierwszy raz bałam się tak bardzo. Po wielkiej miłości Dody i Dariusza Pachuta nie ma już śladu. Para, która do lipca tego roku na każdym kroku chwaliła się swoim szczęściem, rozstała się. Piosenkarka przyznaje, że ma za sobą trudny czas. Teraz gwiazda ujawniła, jak wyglądały chwile, gdy jej ostatni związek dobiegł końca. Doda i Dariusz Pachut w listopadzie zeszłego roku potwierdzili, że są parą. Od tego momentu ich media społecznościowe zalały wspólne zdjęcia. Relacjonowali swoje podróże i romantyczne chwile. Wydawało się, że piosenkarka, która ma za sobą bolesne doświadczenia miłosne, wreszcie trafiła na mężczyznę swojego życia. Niestety okazało się zupełnie inaczej. Koniec miłości Dody i Dariusza Pachuta. W lipcu zaczęły pojawiać się pierwsze sygnały świadczące o tym, że Doda i Dariusz Pachut nie są już razem. Na ich profilach w mediach społecznościowych brakowało ich nowych wspólnych zdjęć, a gwiazda zmieniła nawet etui swojego telefonu, na którym dotychczas miała ukochanego. Para nie chciała jednak komentować rozstania. W sierpniu Doda pojawiła się na prezentacji jesiennej ramówki Polsatu, jednak od razu zaapelowała do mediów, żeby nie zadawać jej pytań o partnera. Jestem na trudnym jego etapie, nie chciałabym, by większość czytelników zinterpretowała to jako promocję programu. Muszę, musimy przejść przez niego sami. Dziękuję za zrozumienie, napisała na Instagramie. Później Dariusz zamieścił dość wymowny wpis na swoim koncie w mediach społecznościowych. Od trzech tygodni w sieci nakręca się spirala negatywnych informacji o mojej osobie. Są one nieprawdziwe i nie mają pokrycia w rzeczywistości. Nie będę się do nich nigdy odnosił publicznie, bo cenię sobie prywatność zarówno swoją, jak i osoby, której te informacje również dotyczą. W social media skupiam się na realizacji celów, które sobie założyłem.
Taki jest właśnie mój cel, zarażać innych pozytywną energią i namawiać was do realizacji zamierzonych celów. Prywatne życie zostawiam dla siebie i emocje z nim związane. Pokazując swoje szczęście, poszliśmy w całkowicie złą stronę, do której nigdy nie powrócimy. Dziękuję, wyznał Pachut w sieci. Tak Doda przeżywała rozstanie z Dariuszem Pachutem. Przyszła jednak pora, że Doda otworzyła się na temat rozstania z ukochanym. W trzecim odcinku swojego reality show Doda Dream Show piosenkarka w rozmowie ze swoją przyjaciółką ujawniła, jak przeżywała te trudne chwile. Bardzo trudno jest być Dodą i bardzo trudno jest być z Dodą, powiedziała menadżerka gwiazdy. Zawsze mówiłaś, że nie chcesz mieć medialnego związku, a znowu tak się wydarzyło. Wszyscy na to patrzą, na twoje cierpienie, dodała w Doda Dream Show przyjaciółka Dody, Oliwia. Rzeczywiście przez ostatnie lata wszystkie związki piosenkarki były poddawane ocenie internautów, którzy z zapartym tchem śledzili jej miłosne życie. Nie inaczej było również w przypadku jej relacji z Dariuszem Pachutem. Niestety Dodzie było trudno ukryć emocje po rozstaniu z nim. W tamtym okresie Doda wraz z przyjaciółką udały się na zagraniczny wyjazd, żeby gwiazda mogła w spokoju przeżywać trudne rozstanie. Wzięła mnie na wyjazd, gdzie mogłam się wypłakać, wspominała Doda. Widziałam cię już parę razy, w tym stanie, redaktor, ale pierwszy raz bałam się tak bardzo, dodała przyjaciółka. Nic nie jadłam, nic nie spałam, ale za to się opalałam. Wyznała Doda w Doda Dream Show.